Hejka wszystkim, nagrywam dla Was dzisiaj Denko. Gdyby ktoś nie wiedział, Denko to jest filmik, w którym pokazuję Wam, które rzeczy mi się Zarą skończyły, a też postanowiłam, że będę je Wam troszkę opisywała, czy mi się sprawdzały, czy nie, czy Zarka je lubiała, żeby ten filmik nie był aż taki nudny. Jeżeli chodzi o to pudełko, to tak, tutaj się znajdują wszystkie rzeczy, są one wypełnione, jest to pudełko wypełnione aż po brzegi. A więc zaczynajmy. Na początku mamy tutaj karmę z Nestora. Tą karmę kupiłam na wyjeździe, ponieważ wyjechałam z mamą i po prostu wtedy kupiłam tą karmę, bo nie spodziewałam się, że zostaniemy na dłużej i nie miałyśmy karmy, więc tylko ta nam została do wyboru w sklepie, więc tą kupiłam i ona jest kompletnie... Zarka po prostu jej nie znosiła, więc tak średnio Wam ją polecam. O, ta karma bardzo mało kosztowała, jak widać to były zboża. Ja starałam się to wszystko wyciągać, zostawiać tylko tam jakieś, wiecie, dobre składniki, ale po prostu nie polecam Wam tej karmy. Zara jej nie lubiała jeść. Następnie mamy dropsy z Nestora, z tej samej firmy, kosztował 4 zł. Jeżeli chodzi o dropsy, no to oczywiście skład to jest fatalny. Zara je oczywiście uwielbiała, bo wszystko co fatalny ma skład, to Zarka bardzo lubi, a więc tak, te dropsy miały fatalny skład, Zarka je lubiała, ale nie kupię ich na pewno już drugi raz. Później mamy sianko sudeckie dla gryzoni. Akurat mamy je w tym momencie, to sianko, i nam się ono bardzo dobrze sprawdza. Jest bardzo różne, ponieważ są trawy bardzo takie cienkie kawałeczki, po prostu widać, że to jest trawa. Ale są po prostu różne, nie jest jeden rodzaj po prostu. Później mamy coś strasznego, czego nie ukrywam. Nie będę przed Wami tego ukrywała. Są to kolby. Tak, kochani, są to kolby. Jest naprawdę bardzo dużo komentarzy pod filmikami o kolby. To są kolby jeszcze z początku, kiedy miałam Zarę. Jeszcze kiedy nie nagrywałam. Dochowały się. Kiedy tylko dowiedziałam się, ogólnie zaczęłam czytać więcej o świnkach, to tą kolbę już odstawiałam już Zarę, po prostu jej nie dałam i to idzie do wyrzucenia od razu po filmiku. Właśnie to są kolby z Nestora obie. Jedna była lucerna, druga właśnie jest owocowa. Są straszne, nie wiem jak ja wtedy mogłam kupować te kolby, nie polecam. Następnie mamy rzeczy z Herbal Petsu. Mamy chipsy naturalne, pomidor, które Zara bardzo tak średnio je lubi jeść. Czasami sobie podgryzie, kiedy jej dam, ale nie za specjalnie je lubi. Je jeszcze mamy i są one tutaj w tym organizatorze, ale po prostu chciałam Wam pokazać już to w tym filmiku, aby później już tego nie gromadzić i nie zapomnieć o tym. Mamy marchewkę suszoną. Marchewkę suszoną teraz mamy, pokupiłam, ale to jest stare opakowanie i wtedy też nam się skończyła marchewka.
Tutaj mamy zioła podstawowe. Aha, marchewkę Wam bardzo polecam. Zara uwielbia marchewkę. Tutaj mamy zioła podstawowe dla królika. Zara to dla królika bardzo lubi i dlatego jej je kupuję. One kosztowały 5,30. Tu mi się opakowanie rozerwało i bardzo Wam je polecam. Dla każdego gryzonia zioła są świetne. Następnie mamy tutaj takie opakowanie od takich serduszek. Już Wam je pokazuję. Tak wyglądają te serduszka. Jeżeli chodzi o skład, to jest tutaj mąka grochowa, która jest dla zwierząt. Jeżeli chodzi o mąki, wszystkie to ta jest dla zwierząt najlepsza. Marchewkę mamy, nasiona traw, pasternak. Ogólnie o nasiona, to nasiona są tutaj najgorsze, ale ja daję takie jedno serduszko Zarze bardzo rzadko. Akurat teraz ma Zarka, ja Wam pokażę, bo akurat ma je w klatce. Ja jej mam jej tak, ten, no i Zarka nawet w sumie je, jej smakują, ale to kupiła moja mama, więc nie miałam, bo to nie ja kupowałam, ale bardzo polecam. Chociaż miałam te nasiona, no to trudno. Tutaj mamy, tak powiem, raz na jakiś czas się należy śwince coś dobrego. Tutaj mamy jeszcze moje pierwsze dropsy, nie, moje drugie dropsy, które kupiłam. Był tester na kanale z nich, ale go usunęłam, ponieważ nie chciałam się kompromitować, że daję Zarze takie dropsy, ponieważ już ich nie daję, a komentarze były nadal. No więc takie dropsy, ogólnie ich nie polecam, bardzo śmierdziały strasznie. Następnie mamy tutaj karmy, teraz już. No i tutaj mamy dwie paczki karmy Cavia Natur, którą też mamy obecnie. I to jest Zary ulubiona karma. Oraz mamy też tutaj dwie paczki karmy Versele-Laga Complete Cavia i Zara też ją lubi, ale już średnio. No więc tak, to całe denko, ten cała kupka zebrała się nam od początku, kiedy mam Zarę. I jeszcze raz Wam mówię, ja już kolb Zarze nie daję, chyba że teraz postaram się zamówić jej właśnie kolby z tej firmy, którą Wam ostatnio pokazywałam. Właśnie z tej. Albo z, jak to się nazywało? JR Farm? Coś takiego. Też one są bardzo dobre i one są na sznureczkach, więc proszę nie róbcie niepotrzebnych hejtów, nie piszcie mi dotyczących kolb, ponieważ ja już Zarze żadnych kolb nie daję, ani żadnych dropsów, więc to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej właśnie serii Denka, to piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Pa, pa!